Poseł Berkowicz.
No, porównywać można wszystko, byle wyciągać właściwe wnioski. I profesor Krasnodębski ma o tyle rację, że Unia Europejska w tym sensie bardziej zagraża naszej suwerenności, że już ją po plasterku odbiera. No przecież po podpisaniu Traktatu Lizbońskiego zgodziliśmy się, żeby Unia Euro- władze Unii, w których my mamy, nie mamy nic do powiedzenia, powiedzmy sobie raz, no tam rządzą Niemcy, Francja, mogą nam dawać dyrektywy, które musimy wdrażać, czyli dyktować nam prawo. Po zgodzeniu się na K P O, jak widać, nawet sądownictwo, rdzeń suwerenności musi być, wyglądać tak, jak powie Unia, więc oczywiście w dużej mierze już Unia nam zabrała suwerenność. Jak słyszę, że odpowiedzią na to, rozumiem, jest to, że to jest projekt dobrowolny, to przypomnę, że Traktat Lizboński to jest to, co było wcześniej nazwane konstytucją Unii Europejskiej.
Dobrowolny.
Zmieniono nazwę po tym, jak referenda, które miały być wszędzie, we Francji i w Holandii upadły. Zmieniono nazwę i nie było referendum Traktatu Lizbońskiego, tylko, nawiasem mówiąc, Jarosław Kaczyński i Lech Kaczyński podpisali Traktat Lizboński.
Panie pośle, konkretne pytanie. Co jest dla Polski większym zagrożeniem? Wschód czy Zachód?
Ale jak zagro... Ale Unia... zagrożenie zależy w jakiej sprawie. Unia Europejska jest w tym, nie jest nawet zagrożeniem, tylko już odbiera nam suwerenność, więc to trudno porównywać.
Pas.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.